Lechia Zielona Góra, Polonia Bytom 1-1. Z nami trener drużyny Polonii Ryszard Wieczorek. Panie trenerze, stało się, remisujemy po raz pierwszy w tym sezonie w meczu, który mógł się zakończyć naprawdę różnie. Bardzo bym prosił trenera o kilka słów podsumowania.
No na pewno jest to ciężki teren, bo patrząc na wyniki tego zespołu u siebie, dotychczas mieli 3 zwycięstwa, 2 remisy. Zremisowali z liderem, z Rakowem Częstochowa i spodziewaliśmy się trudnej przeprawy. Oczywiście weszliśmy bardzo dobrze w ten mecz. Mieliśmy inicjatywę. Sytuacja jakby była pod kontrolą i czerwona kartka wydawało się, że dla przeciwnika, dla gospodarzy otworzy nam większą drogę do bramki. Niestety tak nie było. To nie od dziś wiemy, że w takich sytuacjach gra się trudno. Oczywiście nie chciałbym tu nikogo usprawiedliwiać, bo powinniśmy sobie z tym poradzić, ale od tego momentu przeciwnik stanął niżej i mieliśmy duże problemy z operowaniem piłką. Traciliśmy, nadziewaliśmy się na kontry, a przede wszystkim żółte kartki. To był taki trudny moment w pierwszej połowie. W drugiej trochę uspokoiliśmy to, zmiany, ale niestety ta gra nasza, jeśli chodzi o ofensywę, kulała i na pewno nie można być zadowolonym. Graliśmy zbyt wolno. Oczywiście jeszcze raz mówię, to są uroki tej piłki i nikt nie powiedział, że w 10 nie można grać skutecznie w obronie, bo myśmy dwa takie mecze już wygrali, grając w 10. Wtedy te siły jakby są większe. Natomiast no, straciliśmy jeszcze bramkę w ostatniej minucie w naszym stylu z rzutu rożnego. Dobrze, że zespół jeszcze wierzył, zareagował i odwróciliśmy to wszystko. Natomiast no, dużo, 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 dużo do poprawy w naszej grze, w ataku pozycyjnym, bo na to byliśmy skazani dzisiaj przez większość meczu.
Największy plus pana zdaniem i największy minus po dzisiejszym spotkaniu to?
No minus to nie mówimy o jakichś tam osobowych, personalnych działaniach, bo wielu, wielu, wielu mogło zagrać lepiej, ale przede wszystkim zależy mi na tym, żeby ten zespół budować przede wszystkim pod względem takim mentalnym, a tego dzisiaj zabrakło. Plusem jest to, że Dążyliśmy uparcie do strzelenia bramki, czy w momencie 0-1, czy w momencie 0-0, natomiast no, minusem jest to, że stwarzaliśmy bardzo mało sytuacji takich stuprocentowych, które mogliśmy zamienić na bramkę. To jest duży minus, bo powinniśmy tych sytuacji stworzyć więcej, wtedy na pewno bramka by padła.
Jest z nami również po meczu Lechia Polonia Konrad Andrzejczak. Konrad dzisiaj powrócił do składu Polonii. Jak powrócić, to od razu z bramką, która tutaj uratowała nam punkt. Konrad, jak ty opiszesz ten mecz pełen naprawdę adrenaliny?
No na pewno przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo i no, zaczęło się dla nas idealnie. Przeciwnik dostał czerwoną kartkę zasłużoną. No mecz powinien się ułożyć na pewno inaczej, bo wydaje mi się, że no, mieliśmy sytuację do tego, żeby zamknąć mecz, żeby strzelić, wygrać, a tak to była mega nerwówka, bo przeciwnik no, zostawał dwóch, trzech z przodu, zamknął się dobrze w defensywie, no i my po prostu nie mogliśmy przebić się przez ich obronę. I jeden stały fragment, no i kurde, no znowu stracimy jakąś bramkę ze stałego fragmentu. No wiadomo, cieszę się, że strzeliłem tą bramkę, ale no mam duży niedosyt, że tylko na wagę jednego punktu.
No właśnie, bo te kontry dzisiaj zespołu Lechii były bardzo groźne. Za trzecim razem zrobili to, co chcieli, ale brawa dla was, że w tym doliczonym czasie gry stworzyliście akcję na gola remisu. Przyjeżdżając tutaj, ten remis mimo wszystko wziąłbyś w ciemno?
Nie, nie, spodziewaliśmy się, że będzie tutaj ciężki mecz, bo tutaj zawsze mamy, no z Lechią po prostu zawsze Lechia jest dla nas niewygodna, ale no mamy taki zespół, taką drużynę, że my w każdym meczu powinniśmy wygrywać.